Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych wręczy nominacje generalskie, minister obrony narodowej pamiątkowe szable. Serdecznie zapraszam pana prezydenta i zapraszam pana ministra Bogdana Klicha. Na podstawie artykułu sto trzydziestego czwartego ustęp piąty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu siedemdziesiątego szóstego ustęp czwarty i trzynasty ustawy o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra obrony narodowej postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej pośmiertnie na stopień generała brygady mianowany został kapitan Stanisław Sojczyński. Akt nominacyjny odbierają córka i synowie generała. Stanisław Sojczyński, uczestnik wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierz Z W Z K, po wojnie twórca konspiracyjnego Wojska Polskiego, zamordowany przez reżim komunistyczny. Mam również zaszczyt poinformować Państwa, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński nadał stopień generała brygady księdzu pułkownikowi Witoldowi Kiedrowskiemu, kaplanowi Wojska Polskiego, więźniowi obozów koncentracyjnych, żołnierzowi pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka oraz pułkownikowi Zdzisławowi Julianowi Starosteckiemu, uczestnikowi kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, żołnierzowi armii generała Andersa, współtwórcy systemu rakietowego Patriot. Księdzu pułkownikowi Witoldowi Kiedrowskiemu akt nominacyjny w dniu dzisiejszym wręczył w imieniu prezydenta ambasador Rzeczypospolitej Polskiej we Francji, pan pułkownikowi Zdzisławowi Julianowi Starosteckiemu akt nominacyjny przekazany zostanie w terminie dzisiejszym, ale obu panów generałów bardzo serdecznie dzisiaj pozdrawiamy. Na podstawie artykułu sto trzydziestego czwartego ustęp piąty Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu siedemdziesiątego szóstego ustęp czwarty ustawy o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra obrony narodowej postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej na stopnie generalskie mianowani zostali na stopień generała dywizji generał brygady Zbigniew Galec, generał brygady Anatol Wojtan, na stopień wiceadmirała kontradmirał Jerzy Pac, Na stopień generała brygady pułkownik Jan Gabryś. Pułkownik Marian Jeleniewski. I pułkownik Marek Sobiechowski. Dziękuję panu ministrowi. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej odznaczeni zostali Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski pośmiertnie za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej Marian Bernaciak. Order odbierają siostra pani Wanda Piotrowska i bratanica pani Alicja Kobusz. Mieczysław Tarchalski. Order odbierają delegacja leśników kombatantów żołnierzy Mieczysława Tarchalskiego, Zbigniew Zieliński, Mieczysław Orzełek, Jerzy Zaborowski. Mieczysław Tarchalski, pseudonim Marcin, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, żołnierz wojny obronnej roku trzydziestego dziewiątego, członek Z W Z A K na ziemi włoszczowskiej.
Panie Prezydencie, w imieniu żołnierzy Mieczysława Tarchalskiego, naszego ulubionego komendanta, składamy Panu serdeczne podziękowanie za wysokie uhonorowanie.
Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, za działalność na rzecz przemian demokratycznych w kraju pan Leszek Mroczkowski, żołnierz W I N Komendy Krakowskiej w latach osiemdziesiątych, członek Solidarności.
Pośmiertnie za bohaterską postawę, niezwykłą odwagę wykazaną w ratowaniu życia Żydom podczas drugiej wojny światowej, za wybitne zasługi w obronie godności człowieczeństwa i praw ludzkich Bronisław Marchlewicz. Order odbiera syn pan Zbigniew Marchlewicz. Bronisław Marchlewicz, otwocki policjant, który ratował Żydów podczas drugiej wojny światowej. Za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej Mieczysław Słowikowski. Order odbiera córka pani Teresa Słowikowska. Słowikowski Mieczysław, pseudonim Rygor, członek Polskiej Organizacji Wojskowej, oficer polskiego wywiadu na Zachodzie podczas drugiej wojny światowej. Za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, za działalność na rzecz przemian demokratycznych, za osiągnięcia w służbie państwu i społeczeństwu, za zasługi w dziedzinie kultury, nauki, sportu, wymiaru sprawiedliwości. Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski pan Jerzy Bukowski, instruktor harcerski, przewodniczący Komitetu Opieki nad Kopcem Józefa Piłsudskiego w Krakowie. Pan Tomasz Gąsowski, profesor historii, działacz N S Z Z Solidarność, współzałożyciel Klubu Jagiellońskiego Ośrodka Myśli Politycznej, organizował Fundację Centrum Dokumentacji Czynu Niepodległościowego. Pani Zyta Gilowska była posłanka, minister finansów, wicepremier, wiceprzewodnicząca Rady do Spraw Samorządu Terytorialnego przy prezydencie R P, członek Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego. Pan Michał Leszczyc-Grabianka, działacz Solidarności, współzałożyciel Solidarności Rolników Indywidualnych, członek Komisji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa rolników. Pani Biruta Lewaszkiewicz-Petrykowska, sędzia Trybunału Konstytucyjnego, w stanie wojennym udzielała pomocy strajkującym studentom i pracownikom Uniwersytetu Łódzkiego. Pani Irena Milwid była represjonowana w okresie stalinowskim w latach osiemdziesiątych, wspierała działalność Solidarności. Pani Irena Milwid.